Czy siać już do gruntu. Słuchajcie, no ostatnie dni na Pomorzu bardzo mocno wiało. Był bardzo silny wiatr. Teraz nareszcie jest spokój. Było ciepło i wiało, w związku z tym gleba bardzo szybko wysychała, przeschła. Już nie lepi się, już się nie marze. Dodatkowo wbiłem dwa termometry i do gleby, i do kompostu, żeby, żeby się nie pomylić. Temperatura gleby tak na głębokości dziesięć centymetrów plus pięć stopni Celsjusza. Plus pięć stopni, a więc groch, bób, marchew, pietruszka kiełkują, sałata kiełkuje przy plus trzech stopniach. To już można. Ale przecież w przyszłym tygodniu <laughs> mają przyjść chłody. No, sprawdzałem te prognozy pogody. W ciągu dnia pięć, sześć, siedem stopni Celsjusza, w nocy zero, minus jeden, minus dwa stopnie. A ja już wysieję bób, wysadzę rozsadę bobu, wysieję groch i co? I okryję całą grządkę agrowłókniną. Ta agrowłóknina wiosenna, ona przepuszcza światło, przepuszcza wodę, bo to jest ta przepuszczająca wodę agrowłóknina, lepiej przepuszczająca niż zwykłą agrowłókninę wodę, a będzie chroniła przed wiatrem, przed zimnymi nocami i przed chłodnymi dniami także.